Jeszcze taka krótka tutaj myśl na drodze, przydrożna, e, o tym, jaką bzdurą jest wychodzenie z Matrixa, tak zwane, z mojej perspektywy, czyli jak gdyby wychodzenie z tego, z tej zewnętrz-, tego zewnętrznego świata. Staje się to oczywiste, że nie możemy tego uczynić, kiedy uświadamiamy sobie, że zewnętrzność jest tylko i wyłącznie naszym odbiciem. I bycie tutaj, i nawet w filmie Matrix paradoksalnie jest to pokazane, że poprzez wewnętrzną przemianę e, zmienia się zewnętrzność, że ta cała alchemia, to wychodzenie e, z, można to różnie nazywać, jak ludzie mówią z Matrixa, z umysłu, to tak naprawdę jest proces alchemii, przemiany swojej przestrzeni wewnętrznej, tak żeby mogła odbijać inną, przetransformowaną zewnętrzność. I jeszcze tak mi rano przyszło, że bo my zawsze będziemy stwarzać, czyli być może zawsze będziemy, będzie nam towarzyszyło jakieś odbicie w postaci stworzonego świata wokół nas. Jesteśmy stwórcami. Ale jeszcze jedna taka rzecz mi przyszła dzisiaj rano. To jest proste i oczywiste, ale ja lubię to naz- lubię nazywać pewne rzeczy słowami, po prostu bawię się tym. I poprzez to nazywanie rozpoznawać, że mm, ten, ten umysł, o którym tak wiele się mówi, ten Matrix, o którym tak wiele się mówi, czyli ta tak zwana niesprzyjająca nam rzeczywistość, e, którą tak często naz- właśnie tak nazywamy, to jest coś na zasadzie fałszywego oprogramowania w naszych umysłach.
And.
E, pod kryptonimem szatan, szatan, symboliczny szatan, czyli być może właśnie wirus, program mentalny, który został e, wgrany w nasze, w nasze komputery, czyli w nasze umysły. Ale to nie znaczy, że komputer jest zły. To, że komputer ma takie, a nie inne oprogramowanie, nie znaczy, że on źle działa. On po prostu tylko i wyłącznie odtwarza to, co ma wgrane. Więc ta alchemia nasza polega na tym, aby tą przestrzeń mentalną oczyszczać z tego wirusa. I to jest tak samo jak w komputerze. Żeby mogło się to zadziać, najpierw musisz usunąć program, zrobić czystkę. Komputer musi być pusty. I dopiero w to miejsce można wgrać nowy program, który ty wybierzesz.